Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek i tak jak obiecałem, jest to bardziej rozbudowany odcinek, przynajmniej mam nadzieję, że przypadnie on wam do gustu, także zaczynajmy. Dzisiaj zajmiemy się tematem zegarka. Więc tak, bardzo możliwe, że wielu z was sam temat może się wydawać dość dziwny, no bo halo, zegarek to no zegarek dla szpiega, zwykła broń, stokowa praktycznie. I bardzo wiele szpiegów go używa. Jednakże dzisiaj zajmiemy się kwestią tego, że ja praktycznie nigdy nie używałem zegarka. I ktoś tu może powiedzieć, halo, ale przecież musiałeś kiedyś zaczynać z zegarkiem. Kiedyś nie miałeś Deadringera i nawet peleryny nożownika, więc musiałeś jakoś zaczynać i grać z zegarkiem. Otóż nie, kiedyś wspominałem już o tym, że moim pierwszym mainem był Scout i tak de facto Scoutem grałem przez bardzo długi okres. Do tego czasu już miałem na spokojnie wszystkie bronie raczej z osiągnięć, dzięki czemu nie musiałem się trudzić, że tak powiem, z graniem zegarkiem. Kiedy przerzuciłem się na granie szpiegiem, od początku zawsze grałem Deadringerem i głównie było to spowodowane tym, że wcześniej, kiedy wybierałem szpiega, nigdy nie umiałem nic nim zrobić. Według mnie był on po prostu za słaby i miałem zbyt mało umiejętności jakichkolwiek na to, żeby wykorzystać w 100% potencjał zegarka. Kiedy zacząłem mainować szpiega, było to właśnie też głównie spowodowane tym, że kolega mi pokazał, jak działa Dead Ringer. Nauczyłem się go używać i naprawdę z Dead Ringerem bardzo dobrze mi się grało. I gram właściwie nim nawet do dzisiaj. Jednak postanowiłem jakiś czas temu spróbować swoich sił właśnie grania zegarkiem, ponieważ stwierdziłem, że bardzo wiele szpiegów używa zegarka. Sam widziałem na przykład na CPR-ze, jak szpiedzy używali praktycznie tylko zegarka, czyli no po prostu kompetytywnie szpiedzy używają zegarka, a nie Dead Ringera, co przyczynia się na to, że no Dead Ringer jednak ma ten dźwięk i jeżeli jest to bardziej kompetytywna rozgrywka, to rzeczywiście osoby komunikują, że jest szpieg, użył Dead Ringera, słychać. A na casualu Dead Ringer jest moim zdaniem o wiele bardziej użyteczny przez to i jest lepszy od zwykłego zegarka. Ale postanowiłem swoich sił i zacząłem grać z zegarkiem. I na początku nie szło mi najlepiej. W graniu zegarkiem jest taki problem, że po pierwsze warto wiedzieć, gdzie znajdują się na danej mapie paczki z amunicją oraz przydatna jest umiejętność omijania przeciwników, bo Przy Dead Ringerze jeszcze nie jest to aż tak potrzebne, gdzie i tak jakby jesteś niewidzialny i nawet jak wejdziesz w jakiegoś wroga, to nadal jesteś niewidzialny, przynajmniej przy pierwszych chwilach niewidzialności na speedzie i szybko możesz jakoś wyminąć wroga, nawet jeżeli w niego wejdziesz. A jeżeli już raz dotkniesz kogoś z zegarkiem, to mimo wszystko on już wie o tobie i pokaże się jakby twoja obwódka, dlatego już jesteś skazany praktycznie na straty. Przy czym nie masz jeszcze dodatkowego movement speedu jak w wypadku Dead Ringera, dlatego no to jest dosyć nie za fajne. Trochę popróbowałem i na razie zacząłem grać tym zegarkiem i przyznam, że w miarę mi wychodzi, w sensie często też to według mnie zależy od mapy, bo niektóre mapy są mniej przystosowane do zegarka, przynajmniej z tego, co ja jestem na razie w stanie u siebie zaobserwować. No i poza tym dużą rolę też często odgrywa gruba ryba. Gruba ryba strasznie mi w wielu wypadkach pomagała zabijać, gdzie z normalnym nożem normalnie bym sobie nie poradził. Także w sumie z tego, co jak na razie zauważyłem, to gruba ryba plus zwykły zegarek to chyba by było najlepsze połączenie. Ale no mam nadzieję, że w jakimś jak najbardziej krótkim czasie uda mi się nauczyć grać zegarkiem, ponieważ tak jak wspominałem, nie umiałem nim grać. Uczę się dopiero to robić i będę umiał fajnie z niego korzystać, zarówno tak dobrze jak z Dead Ringera. I wiem, że teraz wiele spymainów, o ile tutaj jeszcze jacyś by byli, może się ze mną nie zgodzić, ale pomijając fakt, że właśnie nigdy nie używałem zegarka, to rzeczywiście wydaje mi się, że w sumie jest on nawet lepszy niż Dead Ringer. Może niekoniecznie na casualu, bo tak jak mówię, Dead Ringer na casualu jest często lepszy, głównie dlatego, że na casualu mało kto używa słuchawek, ale zwykły zegarek jest jednak moim zdaniem mimo wszystko lepszy. Także dobra, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!